Spektakl jest rzeczywiście nietypowy. Pierwszy pomysł i chyba pomysł najlepszy był taki, żeby pokazać spektakl baletowy z punktu widzenia muzyków orkiestrowych. I to, wydaje mi się, w tym filmie będzie najciekawsze, bo muzyków orkiestrowych zatrudniłem w charakterze aktorów. I z wielką taką zapalczywością w tych etiudach wzięli udział. Nikt z nas wcześniej nie robił takiej rzeczy, więc myślę, że dodatkowy ten element trochę improwizacji i nieprzewidywalności będzie interesujący dla odbiorców.
Samo nagrywanie było dla mnie bardzo przyjemne. Tak, twierdzę, że to właśnie było nowe doświadczenie. Też właśnie mogliśmy się poczuć trochę jak gwiazdy filmowe, więc jak najbardziej miło to wspominam, ten jeden dzień nagrywania tylko, ale jednak bardzo intensywny.
Znajdujemy się 40 metrów nad sceną, chyba w jednym z najwyższych punktów tutaj na scenie. Jest to tak naprawdę troszeczkę straszne <laughs> miejsce. I oczywiście kręciliśmy w takich miejscach w teatrze, gdzie nie tylko jakby widzowie nie mają dostępu do tych miejsc, ale również artyści, czy nawet pracownicy obsługi czy administracji teatru. Więc tak, jest to takie troszeczkę science fiction dla mnie osobiście, ale mam nadzieję, że będzie to ciekawe doświadczenie nie tylko dla mnie, ale również dla ludzi, którzy to obejrzą.
To jest moje pierwsze tego typu przedsięwzięcie. Nie myślałem, że będzie to aż takie trudne. Myślałem, że nakręcenie krótkiego 10-minutowego filmu nie będzie się wiązało z taką ilością obowiązków. I im dalej w las, tym okazało się, że tych elementów do złożenia jest cała masa.
Było to na pewno dziwne uczucie, ponieważ spektakl Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków, który normalnie gramy na scenie, po pierwsze skupia się na Śnieżce, nie na księciu jak w tym wypadku, ale też dookoła mamy innych wykonawców. Mam krasnoludki, które gdzieś tam koło mnie tańczą, mają ze mną jakieś interakcje. Są zwierzęta, są kwiatki, są ważki, motyle. I wtedy mogę się faktycznie poczuć, że coś się dzieje na tej scenie, że mam właśnie kontakt z innymi postaciami. Jest na pewno łatwiej zagrać niż tak naprawdę do pustej widowni, do pustej sceny. Na szczęście właśnie miałam księcia przy boku, więc było na pewno prościej się wczuć w rolę. Aczkolwiek właśnie bez widowni na żywo i bez kolegów, koleżanek z zespołu, którzy cały czas nam towarzyszą, było ciężko.
Chcieliśmy zamienić tą historię troszeczkę, żeby ludzie spojrzeli oczami księcia, a nie oczami Śnieżki, tak jak jest to właśnie podczas spektaklu. Dlatego też wydaje mi się, że te miejsca są takie nietypowe, ponieważ ten książę to taki troszeczkę James Bond, poszukujący swojej ukochanej, czyli akurat w tym przypadku Śnieżki. Stąd wydaje mi się, że są takie właśnie miejsca, takie magiczne, z jednej strony przerażające, takie, które ciekawią nie tylko widzów, ale również artystów i osoby, które brały udział w tym podczas tego projektu.
Myślę, że to będzie wyjątkowo interesujący projekt ze względu na szeroki wachlarz techniczny, który założyliśmy sobie na wstępie, że spróbujemy pokazać nie tylko film w warstwie fabularnej, ale również w warstwie animacyjnej. Będą delikatne efekty, takie rzeczy, które mogą sprawić, że ten film będzie interesujący dla szerokiej grupy odbiorców.
Jest nam przykro, że nie możemy widzów gościć w teatrze, ale z drugiej strony może przez taki projekt, taki spektakl puszczony właśnie w internecie czy w telewizji, będziemy mogli dotrzeć do większej ilości widzów, nie tylko do mieszkających w Łodzi, ale również mieszkających w całej Polsce, a może i nawet na świecie. Tym bardziej, że to jest właśnie balet, nie mamy tutaj słowa mówionego, więc język też nie jest problemem. Naprawdę można spokojnie ten spektakl w innych krajach też zobaczyć, zrozumieć tak samo jak w Polsce.
Te miejsca fantastycznie wpisały się w tę opowieść, w senny koszmar księcia. I one właśnie jeszcze dodatkowo będą podkreślały tę emocjonalną stronę księcia, który nie może wyrwać się z tego koszmaru.
Kręci się to zupełnie inaczej. U nas w trakcie spektaklu tak naprawdę jest to jedyna szansa. Jedna szansa na jeden dzień, na jeden spektakl, tak? Nie ma żadnych powtórek, nie ma cięć, po prostu zaczynamy, wchodzimy w rolę od pierwszego taktu muzyki do ostatniego. Tutaj było troszeczkę inaczej, mogliśmy się bardziej pobawić, troszeczkę podglądać, jaki jest efekt, co zmienić, więc to jest całkiem inna praca. Bardziej chyba twórcza, wydaje mi się.
To jest 50-lecie tego spektaklu na deskach Teatru Wielkiego w Łodzi i to miało być olbrzymie wydarzenie dla całego teatru i dla wszystkich naszych zespołów. Pomyślałem, że może warto byłoby przygotować jakąś wersję alternatywną. Zależało mi na tym, żeby również ten film był nawiązaniem do sytuacji epidemicznej i rzeczywiście on taki jest, bo ta podróż ma symbolizować również zamknięcie.
I chęć wyrwania się z tej sytuacji.
To było bardzo dobre doświadczenie i w sumie może kiedyś, jeżeli skończę już karierę tancerki, która wiadomo jest krótka, a też emerytur wcześniejszych nie mamy, więc coś trzeba w życiu robić dalej, to czemu nie na przykład aktorstwo?